To, czym przed chwilą jechałem, to ciąg pieszo-rowerowy wzdłuż ulicy Jana Pawła od ulicy, od skrzyżowania z tak zwanym trójkątem do ulicy Wieluńskiej. W taki sposób w Częstochowie buduje się statystykę ścieżek rowerowych. Dosyć długi odcinek. Jak widzieliśmy, wystarczy według władz, według Miejskiego Zarządu Dróg postawić trzy pionowe znaki mówiące o tym, że jest to ciąg pieszo-rowerowy i ponadto nie robić kompletnie nic. Ani jednego oznaczenia pionowego, poziomego, przepraszam, ani żadnego kompletnie rozgraniczenia pomiędzy ścieżką dla rowerów i chodnikiem dla pieszych. Nie ma tutaj nawet tradycyjnej kostki w kratkę, żeby było wiadomo, że jest to ciąg pieszo-rowerowy. Kompletnie nieoznakowany fragment.